Ostatnio mówiliśmy sobie o Dark Project Nexus i Nexus Ultra, czyli nowych myszkach od marki Dark Project. Dzisiaj na tapetę bierzemy tego gagatka w postaci Onionite'a, czyli klawiatury, przy której pracował chociażby Ziemniak oraz Grzesiek Rycko, więc naprawdę musi być ciekawie. A yy, jak wiadomo, pierwsze opinie są yy, bardzo pozytywne, a także bardzo pozytywny jest odbiór graczy. Zainteresowanie tą klawiaturą jest bardzo duże. Jest to model wyceniany na zdecydowanie więcej niż kosztuje, bo większość osób wycenia go na jakieś siedemset osiemset złotych nawet, pomimo że jego cena w sklepie to tylko i wyłącznie dwieście pięćdziesiąt złotych. Dlatego dzisiaj sprawdzimy sobie, czego to jest zasługa, czy naprawdę jest się czym jarać, no i czy duet Ziemniaka, fana LEDów oraz Grzesia Rycka, czyli doświadczonego człowieka w peryferiach, zrobiły swoje. Jeśli tak, to co kryje się właśnie za sukcesem tego mechanika? Patrząc przez pryzmat wyceny tego modelu, czyli dwieście czterdzieści dziewięć złotych, czy też dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć za wersję wireless, to w pudełku otrzymujemy naprawdę niezłą dodatkową zawartość. Mowa nie tyle co o papierologii, lecz o czterech dodatkowych przełącznikach Gems Amber, trzech dodatkowych nakładkach, jeśli nie podobają Wam się te bardziej customowe, fabrycznie założone na Onionite, czyli Enter, Spacja oraz Escape, zestaw części zamiennych do Gasket Mount, o tym będzie później też, plastikowa pokrywa przeciwkurzowa, dodatkowe gumy do regulacji kąta pochylenia, switch i keycap puller w jednym oraz oczywiście kabel U S B C, U S B A, który w przypadku przewodowego wariantu jest nam oczywiście niezbędny. Przechodząc już do samej klawiatury, to jest to oczywiście szalenie popularny wariant T K L, czy też inaczej osiemdziesiąt procent. Model pozbawiony bloku numerycznego, zachowany został w formacie float key. Obudowa została wykonana w pełni z aluminium, co niewątpliwie jest bardzo dużym atutem i niespotykanym w tej półce cenowej do tej pory. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że waga tego modelu to około tysiąc trzysta gramów. Boki zostały pozbawione jakichkolwiek dodatków za wyjątkiem złącza U S B C na tyle, który, co warte zaznaczenia, jest dosyć luźny. Pytanie, czy nie będzie sprawiał problemów w przyszłości w kwestii łączności. Zastanawiające jest także rozwiązanie sygnalizacji aktywacji Caps Locka czy też blokady przycisku Windows. Sam design bardzo mi się podoba, ale problem polega na odróżnieniu, co tak naprawdę jest włączone. Raz, że przy tych trzech diodach nie ma jakichkolwiek opisów, a dwa, że no po aktywacji Caps Locka i blokadzie Windowsa L E D y świecą się na tyle mocno, że wygląda to tak, jakby wszystkie trzy się świeciły, a tak naprawdę nie jest. To samo dzieje się w przypadku wciśnięcia scrolla, który domyślnie aktywuje tylko środkowego L E D a. Zerknijmy szybko na spód. Nie ma tam typowej regulacji kąta pochylenia w postaci rozkładanych nóżek. Jest za to wyprofilowany plastik, który już domyślnie ustawia nam pochylenie tego modelu. Nie znaczy to jednak, że nie możemy tego dostosować, albowiem w zestawie są dodatkowe przyklejane nóżki. Należy pamiętać, że Onionite'a całkowicie na płasko nie ustawimy. Zerknijmy teraz do wnętrza, żeby sprawdzić jej budowę i zrozumieć kilka wcześniej wspomnianych rzeczy. Do środka dostaniemy się odkręcając boczne śrubki i zdejmując górną pokrywę.
Następnie podnosimy cały środek i musimy pamiętać o odpięciu tasiemki. Teraz możecie lepiej zobaczyć, że jest tutaj zastosowana dodatkowa warstwa silikonowa do wygłuszenia, a także pod nią pianka i dopiero płytka drukowana. Te wystające sprężynki oraz gumki to właśnie tak zwany gasket mount i do niego dołączane są dodatkowe części zamienne. Jak możecie zobaczyć, charakterystyczne dla gasket mount jest to, że otrzymujemy taki uginany się efekt, bo w końcu płytka jest w zasadzie na sprężynach. Na drugiej stronie płytki widzimy gniazdo hot swap, czyli możemy wymienić przełączniki bez konieczności lutowania. W pozostałej obudowie jest jeszcze jedna warstwa wygłuszająca oraz, jak możecie zauważyć, płytka z portem U S B C, który został przykręcony wyłącznie na jedną śrubkę. Jest to winowajca ruszania się portu, szczególnie góra-dół. W tym miejscu warto nadmienić, że nie wszystkie egzemplarze mają taką wadę, a wręcz jest ich mniejszość, w tym moja. Producent wie o problemie i będzie to skorygowane w nadchodzącej partii do zera. Po wspomnianym wcześniej wygłuszeniem jest tak naprawdę plastikowa obudowa i duże wstawki z metalu w każdej z nóżek, stąd ta tysiąc trzysta gramowa waga. Teraz wracamy już na górę obudowy i podziwiamy nakładki, które to są oczywiście double shoty, ale wykonane z A B S u, co dla niektórych może być wadą. Osobiście przyznam, że są przyjemne w dotyku i po około dwóch miesiącach użytkowania nie widzę jakichkolwiek problemów ze zmianą ich powierzchni. Zastosowany profil nakładek to C S A. Przechodząc natomiast do przełączników, to znalazły się tutaj autorskie switche Gems Amber, które są fabrycznie przesmarowane, niesamowicie płynne i przyjemne podczas użytkowania. Mówimy oczywiście o liniowcach, a model ten nie występuje z alternatywnymi switchami. Ba, sam Dark Project nie oferuje żadnych innych przełączników niż liniowe. Przynajmniej na ten moment. Ich szacowana żywotność to aż osiemdziesiąt milionów kliknięć, a siła potrzebna do aktywacji to zaledwie czterdzieści gramów. Warto w tym miejscu dodać, że Onionite to model wyposażony w hotswap trzy oraz pięć pin, a teraz posłuchajcie, jak brzmi. W moim odczuciu podświetlenie jest bardzo ładne, odpowiednio jasne, a także naprawdę dobrze odzwierciedla kolory. Jest także sporo trybów, które to możemy zmieniać poprzez skrót loga producenta oraz przycisk print, a później logo plus home zmieniać kolor każdego trybu. Jest także prostsza droga za sprawą aplikacji, w której otrzymujemy naprawdę sporo i nie musimy nawet niczego pobierać. Oprogramowanie możemy klasycznie oczywiście pobrać na komputer, ale producent chwali się, że do uzyskania tych samych funkcji możemy skorzystać z przeglądarki. Wchodzimy sobie na software kropka dark project kropka e u, gdzie po wybraniu naszego modelu możemy odpowiednio Pierwsze, zarządzać przypisaniem przycisków, ustawiać makra, skróty klawiszowe, odpowiedniki przycisków myszy. Dwa. Dostosować podświetlenie jeszcze bardziej niż za pomocą skrótów klawiszowych, bo jest opcja ustawienia indywidualnego podświetlenia każdego z przycisków. Trzy. Trzecia zakładka to zakładka całkowicie oddana dla makr. I cztery. Ostatnia zakładka pozwala na ustawienie SnapTap, które również było w modelu D P O osiemdziesiąt siedem, który również recenzowałem na kanale, więc jeśli Cię interesuje klawiatura za dwie stówki, sprawdź również ten materiał. No i jesteśmy po głównym wątku, no i przyszła pora na podsumowanie i koniecznie dajcie znać, czy kupujecie właśnie Onionite'a, czy wolicie cebulkę, czy może coś innego skradło wasze serce, bo moim zdaniem jest naprawdę warta swojej ceny i u mnie wylądowała na daily, mimo że miałem zdecydowanie droższe konstrukcje u siebie w asortymencie.